Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Altor. Jest to komiks, który jest wydaniem zbiorczym od studia Lain, natomiast duet Moebius i Bati odpowiadają za pozycję. Bati będzie debiutował na naszym rynku, przynajmniej z tego tak mi się wydaje. Natomiast Moebius, no to to jest człowiek legenda, Giroux, którego chyba przedstawiać nie trzeba. Incal, czy choćby, nie wiem, nawet Świat Edeny, prawda? Różne publikacje, które pojawiały się w naszym Relaksie, pojawiały się w Metal Hurlant, Garaż Hermetyczny i wiele, wiele innych pozycji, które zresztą myślę, że w większości to, co na naszym rynku się pojawiło, przeczytałem. No oczywiście Blueberry. Więc tutaj sami widzimy, że jest to naprawdę legenda, która no, jest niestety już nieżyjącą legendą, to trzeba powiedzieć. Komiks Cegła, przeogromny, przeciężki, trzysta siedemdziesiąt, a nawet czterysta stron, spokojnie jeśli dodamy dodatki. Trzyma się go naprawdę w rękach tak dość zdecydowanie, <laughs> żeby nie upuścić, bo, bo mówię, i gabaryt, i, i waga jest tutaj spora. Tak się nam prezentuje sam komiks. Opis, opis dla Was. On jest dość obszerny, jak widzimy, no i że tak naprawdę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku zdecydowali się rozpocząć właśnie przygodę Altora na Nowej Ziemi. I tu powiem Wam szczerze, że wszystko, wszystko tak, jak to w wydaniu zbiorczym pojawiło się w tymże tytule. Natomiast sama pozycja jest z takiego pogranicza S F, trochę fantasy, jest taki mocny miszmasz, nie powiem, że nie, bo mm, miszmasz do tego stopnia, że tak naprawdę ten początek, i to nawet rozmawiałem z jedną z osób, która podzieliła moje zdanie, mm, jest trudny. Powiem Wam szczerze, że opowiedzieć tą historię i rozwinąć te wszystkie swoje myśli związane z światem przedstawionym w Altorze naprawdę nie jest łatwo, a przynajmniej na pewno nie mi na początku. Ja myślałem, że jednak to będzie historia, która będzie rozciągnięta właśnie fabularnie z tym wątkiem początkowym do samego końca tych opowieści związanych z Altorem, bo jest tutaj siedem części w tym wydaniu zbiorczym. Natomiast tak nie jest. Nie jest tak. Mamy tutaj przy tych dwóch pierwszych historiach odnośnie właśnie kryształów, tych wróżek i, i całej tej takiej bardziej, bym powiedział, magicznej y, krainie przedstawionej, magicznym świecie, w świecie właśnie w trochę w takim klimacie fantazem, gdzie y, funkcjonuje normalnie, funkcjonują normalnie miasta, wioski. W nich się trochę czujemy jak w gatunku R P G, takim typowym growym gatunku R P G, gdzie wykonujemy jakieś misje związane właśnie z przede wszystkim no, walki dobra ze złem. I tu zostało to naprawdę fajnie pokazane, natomiast żeby połapać się w tym wszystkim, bo tekstu jest naprawdę całkiem sporo, czasami miałem problemy i tego nie ukrywam. E, <clears throat> tak, także tutaj czym dalej w las było, tym tak naprawdę było lepiej. E, to samo tyczy się z rysunkami. Rysunki, jak widzimy, są naprawdę przyjemne dla oka w takim starym, oldschoolowym stylu właśnie. Tutaj bym powiedział i nawiązał właśnie do Inkala, do świata Edeny przede wszystkim i to się czuje. To się czuje, aczkolwiek Bati, gdzie to jest mój pierwszy kontakt z nim, <clears throat> no nie powiem, że jakoś specjalnie mnie zachwycił tym stylem. Jest on miły dla oka na pewno, jeżeli mówimy o ten tutaj baśniowy w tych pierwszych częściach i te twarze przede wszystkim. Nie wiem dlaczego, ale na przykład twarze kobiece tutaj wychodzą bardzo fajnie i no mega plus, że one właśnie prezentują się w taki sposób, bo są po prostu ładne. Natomiast te męskie, niektóre mam wrażenie, jakby miały za mało szczegółów, za bardzo były takie puste, z naszym niestety bohaterem na czele. I to akurat zauważyłem. Te lokacje też w zależności gdzie się znajdujemy, czasami tak jakby mi czegoś w nich brakowało, bo sama paleta barw myślę, że jest przyjemna, dobrze dopasowana, choć może w niektórych momentach też troszkę tak jakby, nie wiem, wyblakła, bym powiedział, może troszeczkę, nie wiem, to był świadomy zabieg, może tamte czasy miały jakieś ograniczenia, nie wiem jak to w przypadku było właśnie wydawaniem tegoż tytułu, ale gdzieś na tego typu rzeczy zwracałem uwagę, więc tak jak mówię, broni się to nieźle, czym dalej mówię, to jest fajniej. Z czasem to wszystko też się oczywiście zmienia, tak jak wspomniałem, kiedy udaje się rozwiązać te pewne elementy fabularne, te pewne elementy historii, które tutaj są związane właśnie z tym kryształem, z tą walką, z tą główną złą, bym powiedział, to później przechodzimy w troszkę inny świat, w trochę inny klimat, bardziej taki, bym powiedział, już właśnie z tego trochę pogranicza S F. Dalej czujemy ten może już nie tyle aż tak fantasy, ale takiej mimo wszystko er pe gowości i trochę wypełnianych tych zadań przez altora naszego głównego bohatera, ale on już jest bardziej doświadczonym e, elfem, bo warto wspomnieć, że jest on elfem, wypełniane są coraz bardziej takie, bym powiedział, no może nie karkołomne, ale na pewno na swój sposób niebezpie- niebezpieczne misje. Znikają pewne postaci, które mieliśmy we wcześniejszych tomach, natomiast tutaj pojawiają się nowe. I to też jest wszystko kwestią gustu, zależności, czy bardziej będziemy skorzy i bardziej będzie nam pasowało to, co mamy, co mieliśmy właśnie we wcześniejszych historiach, czy to, jak nasz bohater się rozwija, ewoluuje na swój sposób, bo to jest akurat zauważalne i to jest na plus. Czasami może jego lekkomyślność, lekka infantylność taka gdzieś w niektórych momentach przeszkadza, bo jest to taki troszeczkę, nie wiem, elfik by mnie, no nie z gatunku tych takich wojowników, tylko nie wiem, użycie określenia bard, nie wiem czemu mi przyszło na myśl tutaj, nie do końca do tego pasuje, ale myślę, że tak, bo on skrywa w sobie pewne moce, pewne tajemne moce, które z czasem będą się pojawiały, tak jak i klimat ten, który będzie się zmieniał, kiedy będzie musiał przywdzieć mm, strój zupełnie niepasujący na początku do historii e, Altora, strój, gdzie będzie troszeczkę bardziej takim, ja bym powiedział tutaj znowu Jamesem Bondem i tu też to z czasem jest widoczne w postępie całej tej historii. Oczywiście cały czas mówię, zmieniają się te miejsca, lokacje, pojawiają się nowe postaci, nie tylko te normalne takie, nazwijmy to, ale i magiczne. I wtedy Altor też zaczyna dowiadywać się troszeczkę więcej na swój temat. Oczywiście są tutaj momenty też śmieszne, bardziej bliżej końca, które są bardzo istotne dla fabuły i tutaj jest pewna postać, która jest przezabawna, oszklona w jakimś takim pomieszczeniu sterylnym, gdzie żeby nie dochodziły zarazki. W ogóle jak ktoś dotyka tej szyby, to, to jest największe zło. Każą mu od razu, żeby ta szyba została wytarta temu, kto to zrobił, karze ten, ten taki dowódca jakby. I to też tutaj fajnie zostało pokazane i troszeczkę mnie rozbawiło. Niekiedy te późniejsze lokacje też mam wrażenie, że są, tak jak tu choćby nawet zauważyliśmy, minimalnie jakby jednak za puste troszeczkę, gdzie wydaje się, że to są dalsze historie, więc powinno się to rozwinąć jeszcze bardziej i dalej. Czy lepsze? Tu też zauważymy, że ta różnica w kolorze, w tej jakości jest zauważalna. Teoretycznie wygląda to w takim nowszym stylu, w tym bardziej współczesnym, no może nie dokładnie, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Proszę, czytajcie czasami moje wypowiedzi między słowami. I, i tutaj ja to tak właśnie widzę. Więc finalnie powiem tak. Komiks mnie nie zawiódł, to na pewno, natomiast mimo wszystko Zarówno jeśli chodzi o oprawę tą wizualną, jak i fabularną. Chciałbym pewnie troszeczkę inaczej, żeby to wyglądało, ale jako całość uważam, że czytało się to naprawdę przyjemnie i myślę, że jest to fajna na swój sposób historia. Nie idealna, ale naprawdę bym powiedział po prostu dobra i taka, która no, finalnie sprawiła mi satysfakcję po jej przeczytaniu. Sprawia mi też ogromną satysfakcję właśnie te dodatki, które, zobaczcie, jest tego całkiem sporo. Jest kilka słów właśnie od Marka Batiego, ale też mamy. To jest właśnie jedna z okładek limitowanych, która chyba była najbardziej popularna w, w tym wydaniu, bo ja mam regularną. Regularna mi się najbardziej podobała mimo wszystko. To jest właśnie jedna z tych, była jeszcze druga. Mamy też oczywiście troszkę, widzimy przykładowych prac, jak to wszystko wyglądało, jak rysunki powstawały, te wszystkie szkice i mamy niepublikowane strony z wyjaśnieniem tutaj oczywiście. Bardzo fajne, też taki miły dodatek, który tutaj sobie przeczytałem po zakończeniu całej tej historii. No i tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o naszego Altora. Fajna pozycja, aczkolwiek no mogło, mogłoby być w mojej ocenie troszeczkę lepiej. I inaczej, nie jest to najlepszy scenariusz Moebiusa. Warto też wspomnieć, że jedną z ksiąg tych, nazwijmy to tutaj, stworzył w całości Bati, nie tylko jeżeli chodzi o rysunki, ale też o scenariusz. I powiem szczerze, że wyszło to całkiem nieźle, a wynikało to z tego, że w trakcie procesu prac tych wszystkich, które miał Giroux na, tak, na, na biegu, a i też tworzyli właśnie Altora z Batim, no, dał mu, podarował tą możliwość tworzenia wszystkiego samemu. Więc to jest taka ciekawostka, którą też chciałem Wam tutaj powiedzieć. Także Altor, wydanie zbiorcze od Studia Lain, subskrypcja w tym miejscu gdzieś proszę, abyście kliknęli, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Dajcie znać wszystkim wokoło, komu możecie, żeby też dołączyli do tego naszego grona, też żeby dali suba i żeby zaglądali na Lubię Komiksy. Oczywiście wy polubcie, udostępnijcie ten materiał, skomentujcie, jakkolwiek, nieście dobrą nowinę. Nowy rok, pierwszy nowy z takim przytupem, gruby tom, nowa pozycja pierwsza w tym roku, Altor od Studia Lain. Oczywiście są jeszcze to niektóre te pozycje, gdzie były w tamtym roku. Ja nie zdążyłem ich przeczytać w tym e, minionym właśnie, więc czytam to, nadrabiam teraz w tym i e, nie wiem, jak do tego podejdę. Czy okaże się, że któraś z nich jeszcze, bo w styczniu będę chciał to pewnie zrobić, e, będzie, mm, że tak powiem, uwzględniona właśnie w ewentualnym podsumowaniu najlepszych e, zestawień minionego roku, czy też nie. Czy może sobie odpuszczę i skupiam się bądź co bądź ja na pozycjach, które przeczytałem w danym roku, aczkolwiek też czasami robiłem te, które wyszły. No zobaczymy. Nie wiem, jak to będzie, na pewno takie zestawienie Wam zrobię i później jakoś to zargumentuję. Więc tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.